Łap to, co dobre, łap to dziś tak. Łap to, co dobre, łap to dziś łap.
Siemaneczko, za chwilę tam parę rzeczy na- zagramy. Nie udało się zagrać w pełnym składzie, tak jak było to planowane, ale no ze względu na to, że obiecaliśmy, no to zrobimy to, prawda?
Od której w dwa dni podjęliśmy decyzję od mm, informacji o przesunięciu terminu koncertu do tego, żebyśmy tutaj usiedli i tak zagrali. Yy, bardziej kwestia upartości niż, yy, niż, niż, niż dokonania czegoś yy, w imię sztuki. <laughs> Ale możliwe, że to będzie rozwojowe i pojawią się kolejne yy, edycje już bogatsze o artystów.
Coś się zepsuło, nie polecam już love songi.
Może jestem teraz emocjonalny zombie.
Żony Barry White
Uszkodził mi serce. Kobiety słabo się prowadzą, wolę merce. Weź poczekaj, tu nie ma za czym gonić. Tu jeden detal może to zacząć albo kończyć. Connected to life, mamy z nim stałe łącze, niepotrzebne Dawaj rusz z nami w drogę.
Wi-Fi.
Ale to już nie taki ja, jakim byłem pół dekady temu. Czas zweryfikował, kto był sprawcą problemu. Wiele szans przepadało wtedy w zapomnieniu. Nikt z nas nie jest alfą i omegą. Nikt, ale
Wjeżdżam jak po swoje, tak, to jest rekonkwista. Nie skumacie gnoje, nigdy pojęcia artysta. Wersy to naboje, ja strzelam nimi z bliska. Wy jak i stoję,
ja jestem jak kristal.
Start, start. Kiedyś na przypale spałem, nie przestałem marzyć. Suko, mówisz, że kochałem, nie pamiętam twojej twarzy. Jak się łatwo można sparzyć na tych, którym ufasz. Typów szybko zjadły dragi, dupy rozchylają uda za hajs. Lecą na hajs, lecz to żadna nowość. Ilu było takich, co w ogień mieli skakać za tobą. Braci swoich pochowałem i najlepszych kumpli. Co do ciebie mała, to wiedziałem, że się kiedyś puścisz. Chciałeś.
Wiem, że kiedyś spełnię marzenie, czarne Audi na podjeździe pod domem. Ale póki co to kręcę hajs, by związać piersi z ostatnim. Nie chcę być ostatnim, chcę żyć w dostatku, dlatego zapierdalam, kręcę serce po sześć zer,
sześć tysięcy obrotów.
Lecę do odcinki.
Szczęśliwicka górka, panorama, którą dobrze znam. Czasem już nie boli mnie, gdy przychodzę tutaj sam. Wakacyjny wieczór, połowa dziwnego roku. Tutaj momentami mogłem trwać się jak opium. Teraz na każdym kroku czuję się jak rumpersztyk, jakby klątwę rzucił ktoś i świat, który znałem, znikł. Wszystko dookoła straciło swój kolor,
Dni zlewają się ze sobą jakby blapy moro.
Dalej siedzę, zmuszam się i piszę wiersze, patrzę tu na siebie, widzę, że gubię sens gdzieś. Niepotrzebnie te wywieram presję, często też po nocach nie śpię, wpędzam się w depresję. Mam wiele myśli i obsesje, że to co robię jest nikomu do niczego niepotrzebne. Mimo to dalej rzeźbię, kleję rym za rymem, pewnie ziomie w końcu zrobię epkę i rozjebię. Przelewam na papier cząstkę siebie.
Nie znam uczucia, że wszystko jest okej, ja kocham ten stan, nie odkładam na potem i nie wiem, co będzie, jak rano wstanę. Zapalę papierosa albo kawę zaparzę, co dalej? Z czasem się okaże, nie jestem gotowy, bo nikt nigdy nie jest. Plany są tylko naszym wyobrażeniem. Nie mam zamiaru się tym nadto zamartwiać. Chyba dużo daję, czekam na to, co mi świat da. Trochę
Pierdolę ty hajsy wyjebane mam na fame.
Bany mam na fame.
Dziś scena nawija tak jak uległy gej. Jesteście jak shotgun, rap to Kurt Cobain. Zamykam ten burdel, kurwy, let's play the game. Na tych bitach nie wyrobisz na wirażu, nawet jeśli ziomki wcześniej cię posuną dla kurażu.
Aha.
Może jestem z gredem, lecz to nieporozumienie, żeby facet sam nadawał sobie damskie brzmienie.
Islamskie brzmienie.
Kiedyś być raperem oznaczało dawać przykład, nikt nie gra z przesterem. Rap.
Akurat pasi. Raz, dwa.
Panie akustyki.
O, o, ej, ej, siema, jestem Piotrek. Chcesz, częstuję jointem, chociaż nie mam głowy do picia, jak jest okazja, to polej, nie piwo, a olej w głowie. Czuję paliwo, nigdy nie powiem kto i kiedy, o co tam chodziło. Nie przeczytasz mnie po ryju, jeśli nie chcę. To siła przeżyć, ale musiałbyś tam być. To nie na to miejsce. piętnaście lat wcześniej było mniej bomb na ścianach, więcej ziomków na ławkach, żyła twoja klatka. Jeszcze to zostaniemy.
Dobrze nas słychać w ogóle przy tej realizacji? Bo jak?
Dobrze nas słychać. Jest baja. Ej.
Kroki swe stawiałem zawsze pewnie przed siebie, głowę trzymałem wysoko jak w niebie.
Jak w niebie,
Myślałem, że wiem wszystko, okazało się, że nie wiem, kiedy rozwaliłem się jak merc na drzewie.
że nie wie, na
Pewien swych wartości byłem równym bogom, prawy, lewy, prosty, high kick, wysoko. Zawsze szybko szedła mina wszystkim wrogom, szkoda, że mi też, jak przegrałem sam ze sobą. Nie pomogły książki najmądrzejszy, nawet do mnie nie wraca to, że rozkminiam faladę, że ostatni brzeg rozgrywa się tu stale. Wiedzę z nich umiałem, tylko podejść dalej ta. Się schodzi bez butów, tak mówi przysłowie, a ja chodzę głupi. Dopiero teraz to wiem. Ciężko faktem przedrzeć się przez arogancję, zwłaszcza u gościa, co zawsze ma rację.
Przypał wcale nie trudno, jak się nie wie, co znaczy wzrok chamów świata punto. A to nie Acapulco, bo to Praga, tu co trzeci niesie bagaż, co druga brama ktoś z towarem lata.
Punto! Yo.
Jeszcze tu wracam, to samy z miejscem wychowania, tu się zabrania zabraniać idę, z ziomalem, z którym się znam już ponad połowę życia. Mówi, że właśnie nas mija punto i tęga rozkmina, bo jak zawrócą to dzida albo to łyk.
This is Panda Production.
E, tekstu nie mam, żadnego tracku nie mam. Dzień dobry wszystkim.
Uuu.
Spontan, wszystko to jest spontan dzisiaj.
Ej, witamy ciebie tutaj prosto z domu Wajdy. Robimy tutaj rap, który kiedyś wrzucimy może na kompakty. Robimy tutaj szybkie fakty, to sprawdź to. Ho, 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 ho.
Szybciej niż komputer myślę, dobra wiem, wydrukuję tobie te słowa i pocisnę je w eter. Myślę, że mogę coś zrobić kurwa z tym rapem, bo pasję wkładam tutaj całe serce na zawsze. Rap.
Robimy hip-hop.
Lecę powoli, poczucie kontroli mam pełne. Tylko się zdobył na to, by powiedzieć coś więcej. Tutaj pachnie zwycięstwem, choć porażka to tester. Mogę kolejną pineskę użyć do wpięcia następnej rzeczy, którą chciałem zrobić i mam. Zakładamy nowe cele, mordo, i ruszamy w świat.
Yo, ta kultura jest blisko. Dla wielu ludzi ten hip-hop to wszystko. On płonie w nas, daje nam ten żar. My przez cały czas chcemy dawać to wam.
To wam, chcemy wam przekazać to, to ten vibe. Mamy tego serca ziom, chcemy dać więcej, to potencjał, sprawdź, to tu gra. Właśnie tak chcesz, to łap.
Wiesz, o co chodzi, to jest Younga i esencja. I cała muzyka leci od nas prosto z serca. Wiesz co, stary, i każdy to potwierdza. I tu to mają, bije się w pierś, stary, menda to nie jest. Tylko każdy z nas leci na dobrym bicie. Wiesz co, i na dobrym bicie każdy czuje się jak znakomicie.
Co tam, Matku?
Ziomie, spoko, mam głowę na karku, trzymam ją wysoko. Sam daję radę, w sumie to nie kłopot. Żyję jak człowiek, nie jebany robot. Częściej pływam teraz wśród podwórek, załatwiam sprawy z typami, co zaszli za skórę. Na kolację bywa, że są pizza i ogórek, ale mówiąc suka, mam na myśli psa, a nie maniurę.
Yeah, bad boys, bad boys, what you gonna do, what you gonna do when they come for you, bad boys? What you gonna do, what you gonna do when they come for you, bad boys?
Nie uwierzycie, jak powiem, że nic więcej nie mamy przygotowane, nie? Bo nie mogą skończyć. Ale w zasadzie to jest ten czas, który mieliśmy przeznaczony, także namówcie ich może po prostu na jeszcze jakiś jeden traczek.
Uśmiechnięte pyski, mamy chill, chill i lecimy z tym wokół dym, dym, no bo płonie spliff, poczuj ty i ty, i ty i wszyscy bądźmy sobie bliscy, nośmy uśmiechnięte pyski.
Uuu.
Tak jest, bo uśmiech na japie to najlepszy przyjaciel.
Słuchajcie.
Tak!
Ej, no brawo.
Krzyczymy, ale cicho.
I...
A teraz uwolnijmy to!
Pozytywne zajawki, Pozytywne zajawki, pozytywne zajawki, pozytywne zajawki.
yeah.